Witam w kolejnym jakimś tam filmie z jakichś napraw. Tym razem ponownie, bo to nagle cały tydzień mi upłynęło, odkąd ten sprzęt u mnie był ostatnio. Ostatnio żeśmy robili zawieszenie mu całe, kompletne. Suche, jak widać, fajnie, czyste, fajnie. Choć troszeczkę, nie wiem, ile tam przejechane, niedużo. Bo co się stało? Stoi na dębowo. Silniczek. Tak to jest w tego typu sprzętach. Jak się mówi, no, ja zawsze twierdzę, jak się kupuje tego typu sprzęt, to pierwsze co się robi, rozbiera silnik w drobne maki, wszystko weryfikuje, sprawdza i remontuje. A nie jeździ. No i tutaj niestety prawda okazała się bolesna. Silnik stanął. Całe szczęście, że nie pokazało się nic z zewnątrz. Czyli może tylko zblokowało go na korbie, bo stoi na dębowo, stoi zamurowano. Także rozkręcamy wszystko, zdejmiemy osłonkę, pospuszczamy oleje, płyny, wszystko najpierw. I co, no nawet się nie będę zastanawiał, wyciągam ten silnik, bo i tak będzie cały do weryfikacji. I tyle. Kuwetkę na części i jak to mówię, jedziemy z koksem. Będę coś widział, będę coś pokazywał, to zobaczymy, co tu po prostu tu wyjdzie. No. Pokaże się coś, czemu to zblokowało, to pokażemy. A nie będę też tu kręcił non stop, jak to się wyjmuje, bo silnik wyjąć nie jakaś tam wielka sztuka, tylko trochę roboty. A nie o to się w tych filmach do końca rozchodzi. Żeby pokazywać śrubka po śrubce, czy jak po kolei to się robi. Plastiki wiadomo, siedzenie, ten zbiornik trzeba wywalić, wydech, osłonę, wszystko pospuszczać. No i wyjmiemy silnik, postawimy go na warsztat i na warsztacie zacznę go rozbierać. No bywa, po prostu bywa. Fajny, ładny sprzęcik, ale jak mówiłem, no pierwsze co trzeba było zweryfikować, a że nie było zweryfikowane, to się stało jak się stało, pomimo bardzo delikatnej amatorskiej jazdy. No ale nie wiadomo ile to ma przejechane motogodzin, także bywa. Tak jak widać, dużo już porozbierane. Zostało zasadniczo łańcuch rozpiąć, jedna szpilka na dole, jedna oś i gaźnik. I odnośnie właśnie gaźnika, dlatego włączam nagrywanie. Nie wiem co, nie wiem jak. Widać? Widać. Czy strzelił, czy kichnął, czy coś. Opaska dokręcona, gaźnik <laughs> zdjęty. Zobaczymy dalej, co tam będzie.
Jak widać, silniczek już na stole. Zacząłem rozbierać. Tarczki, przekładki, poza jedną przekładką, która widać spalona dokumentnie. Wygląda wszystko ok. Kosz sprzęgłowy fajny, nie widać jakiś żeby powybijany. No ewidentnie silnik stoi, bo tu się wszystko kosz rusza, silnik stoi. Także co, no demontuję wszystko po kolei. Rozbieram całe sprzęgełko, wszystko. Posprawdzamy sobie, pooglądamy. Na zawory widać, że też są całe. Coś w silniku, korba stanęła najprawdopodobniej. Także co? Druga rączka potrzebna. Składam to z powrotem, rozbieram kosz, zdejmuję wszystko. Kilka tacek części będzie, ze dwie, ze trzy, jak tak standardowo. No i tyle. No i składamy to. Czy na razie to rozbieramy to, zweryfikujemy, posprawdzamy wszystko, poczyścimy, pomyjemy i tyle. Na spokojnie trzeba pozamawiać wszystkie części. Tak naprawdę w środku też czysty ten silnik, naprawdę fajnie, ładny. Po prostu musiał zrobić swoje motogodziny. A że nie było obrotu, bo to amatorsko jeżdżono, dlatego się nic nie wysypało z tego silnika i fajnie, jak tak. Dobra, robimy dalej, rozbieramy. Jak widać, wszystko w rozsypce, rozebrane, wszystko wiadomo. Jak widać po smoku opiłkowało tutaj coś już dłużej. No wał opiłkował, wał, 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 się koszyczek rozsypał po prostu. Wał, tak jak pokazywałem, no stoi na zamurowane. Ale to jedyna zła informacja w wypadku tego silnika. Gdyż, <laughs> tak jak mówiłem, o dziwo, mówię, to były bardzo małe, bardzo małe obroty tego silnika. Bardzo delikatnie jechał. Nie było obrotów, po prostu zblokowało wał i to wszystko. Wiadomo, łożyska do wymiany. Te też są poprzycierane od tych opiłków, wszystkie. Dosłownie stają. O, widać? Także to samo tutaj. Niestety wszystkie łożyska idą do wymiany. No zresztą tutaj widać opiłków pełno w tym silniku. Tłok widać, widać. Z tego co tam patrzyłem po tym, fabryka. Cylinder. Muszę go, powiem tak, przehonować. Są minimalne ślady, ale nie są nawet wyczuwalne pod palcami, pod niczym, także coś czuję tylko i wyłącznie przehonujemy go i wtedy zmierzymy, dobierzemy do niego tłok. Wałki rozrządu, wszystko naprawdę bardzo ładne, głowica, tutaj wszystko też fajnie, ładnie.
Jak to się nazywa? Półpanewki w stanie perfekcyjnym. Tak samo wałki. Łańcuch rozrządu widać. Długościowo ok, ale zaczyna się nam zacierać. Także co? Nowa korba, wszystkie łożyska. Pompa oleju jeszcze, nie pokazywałem. Gdzieś o tu mam w torebkach. Ja to zawsze wszystko sobie, takie drobne tematy, poszczególne wszystko w torebeczki. Gdzieś tu odkładałem tę pompę oleju. Zmieniasz. Tu jest pompa. Też nie będę, ale jest delikatny. No mówię, dostała piłku. Także nowa pompa oleju. Wszystkie łożyska, nowa korba, nowy tłoczek. Komplet uszczelek. No i z tym sprzęgłem porządek. Szczerze, jak na tego typu sprzęt, to mówię, no bardzo, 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 bardzo pozytywnie. Nie stało się nic wielkiego. Zablokowało tylko korbę, troszeczkę zapiłkowało. Nic wielkiego. Co? Właściciel już o wszystkim poinformowany. Wszystko wie. Poza tłokiem mogę wszystko zamawiać, żeby jak najszybciej wał wysyłać do przełożenia. Wszystkie łożyska, wszystko, wszystko. A tłok... Znaczy najpierw sobie przehonuję, wezmę honownicę, go przelecę, sprawdzimy, zmierzymy dokładnie i wtedy będzie można cośkolwiek pomierzyć ten tłok, znaczy cylinder i do niego dopasować sobie tłoczek. Także naprawdę raz mi się bardzo podoba ten sprzęt, tak jak powiedziałem, ja go na początku robiłem, że w bardzo ładnym stanie i naprawdę okazuje się, że taki jest, a podkreślam cały czas, że to są tego typu sprzęty, nieważne w jakim stanie się kupuje, z iloma motogodzinami, no chyba że nówkę sztukę. To zaczyna się od kapitalnego remontu silnika. I tutaj właśnie też tak mówiłem, miał wytrzymać do zimy, no bo tylko pyrkotanie, ale nawet pyrkotanie widać, że już go dobiło. No ale całe szczęście, że było tylko pyrkotanie i nie rozerwało wału, nie rozerwało karterów, bo nie było obrotów. Po prostu zgasł i tyle. Także pod tym tematem fajnie się skończyło. A teraz tylko pozamawiać wszystkie części. Także przehonuję cylinder. Póki co zmierzę go i wtedy będę wiedział, jaki tłok i zamawiamy wszystko, wysyłamy wał do przełożenia. Wiadomo, tydzień, półtora się zajdzie, w tym czasie trzeba będzie wszystko pomyć, wyczyścić, doprowadzić to do kultury, żeby to nie wyglądało tak jak teraz. Nie mówię o ogólnym, że jest rozpierdzielu, ale żeby to wszystko było miało tu ręce i nogi. Ale naprawdę, naprawdę, naprawdę w ładnym stanie wszystko.
Także co? Póki co tyle. Nie wiem, czy będę pokazywał, będę mierzył, czy nie będę. Zobaczymy, czy będę miał czas, czy nie będę miał czas z tym cylindrem, jak to się wykonuje. Może bym pokazał, jeżeli znajdę czas. Ale na razie odkładam wszystko na półeczki, posegregować sobie i przehonuję cylinder, wtedy zamawiam wszystko, głowica pójdzie też do sprawdzenia, do zrobienia, nowe uszczelniacze, posprawdzać szczelność, nieszczelność, wszystko też będzie miała być zrobiona. Za jednym zamachem jeszcze mam inny silnik do tego, to samo dam do zrobienia, tylko tego nigdy nie robię sam, tylko daję w zakładzie specjalistycznym, żeby na szczelność mi posprawdzali. Wolę mieć pewność, te 200-300 zł nie stanowi to różnicy przy takiej robocie, a mam pewność po prostu, że jest wtedy wszystko ok. Ja to chociaż w ten sposób robię, a różni ludzie podchodzą. Także co? Póki co tyle. Dobra, mikrometr ustawiony na 77. Średnicówka tak samo, zeskalowana wedle mikrometru. Z tym, że pierwszy temat. Lekko go przejechałem honownicą. Nie wiem, czy będą są widoczne. Progi dosłownie wyczuwalne pod palcem. Tutaj. I to dosyć mocne. Czego nie było widać przed... No, dosłownie liznąłem go honownicą, tak żeby zobaczyć co jak. Te delikatne przytarcia tutaj też widać. Te przytarcia tak jeszcze, no coś by tam honownica troszeczkę zebrała, ale nie za dużo. Ale te progi są olbrzymie, dosłownie. I teraz tak, momencik, przełożę tylko sobie. Tu nam brakuje setki. Przełożymy. Tutaj dwóch setek nam brakuje. Tutaj też nam brakuje dwóch setek. U samej góry jednej. Powiem tak, no mi jest minimalnie nierówno wyrobione, ale minimalnie. Z tym, że te progi są dosyć mocne. No w granicach tych dwóch setek nam tu ucieka.
Zasadniczo tłok po pierwszym, znaczy pierwszą selekcję by dostał. Z tym, że mówię, no jest tutaj te progi. Zaraz zobaczymy jeszcze u samej góry, spróbuję zmierzyć, zobaczymy co, jaki podejmę jakąś decyzję odnośnie tego cylindra, co i jak. Gdyż naprawdę no są bardzo mocno wyczuwalne pod palcem te progi. Także zobaczymy to i wtedy decyzja, niech właściciel podejmie, powiem mu moją ocenę. Oczywiście niech właściciel podejmie decyzję i tyle. I zobaczymy, czy ja bym wolał jednak zastosować, mieć pewność <laughs> stosując nowy cylinder, wiadomo. Ale to nie moje pieniążki, także ja chcę tylko właśnie to posprawdzać, pomierzyć. A całą resztę niech właściciel podejmie decyzję, ja w międzyczasie go wszystko porozmontowuję dalej, powyciągam łożyska, pomyję wszystko, poczyszczę, żeby to było w idealnym stanie. I tyle, no. Dobra, pomierzę sobie jeszcze samą górę, ale to już tam nie będę... Po prostu chodziło się tylko, żeby pokazać, jak to się mniej więcej mierzy. Dobra, pomierzyłem tu jeszcze u samej góry nad pierścieniami, to wychodzi nominał wszystko, a tam jest do 200 zużycia. Tylko że no mówię, no jest ten próg, są te progi tutaj na tym i to jest cały problem w tym cylindrze, plus te minimalne przetarcia, te przetarcia to jeszcze są pół biedy, no ale te progi. Boję się, że zmontuję na tym, gdzie one no naprawdę są do wyczucia i popękają pierścienie po prostu, bo jest opór. Ale tak jak ten, no jeszcze jest to oryginalny cylinder. Nie wiem, tak jak powiedziałem, no decyzja nie moja. Co tam właściciel podejmie, zobaczymy. Tak będziemy też robić. Dobra, ja póki co sprzątam, odkładam wszystko na półeczkę. Pomyję wstępnie, chociaż żeby to nie było takie zasyfione w oleju. A później po kolei będę wszystko, każdy karter mył, czyścił, wymieniał łożyska i przygotował do składania. Jak to mówią, update'ik sytuacyjny przy Yamaszce. Jak widać, pomyte wszystko, poczyszczone z grubsza. Jeszcze będzie raz myte przed już składaniem. Łożyska stare wyjęte, są wprasowane już nowe. Jak widać, kartery są jeszcze gorące. Nawet smar się tutaj wytapia z łożysk.
Na gorąco wszystko ładnie wkłada. A dosłownie wystarczy lekko docisnąć i wchodzą same. Także jest to zrobione. Tak już części praktycznie wszystkie też pomyte. Tu mam pierwszy zestaw, a czy z łożyska to jeszcze nie akurat. Ale też wstępnie umyta skrzynia, nie skrzynia, wszystko te. Niech leży na razie z boku. Całe bebechy, wszystko co jest do środka jest, to można będzie przygotować. Wtedy jeszcze, ale to niech kartery wystygną, uszczelniacze zamontować. No i zasadniczo, a i jeszcze czekam tylko, ale to jutro będą zabezpieczenia, jeszcze nowe śrubki, te, które tutaj się zabija. Wszystkie te śrubki, wszystkie o-ringi, nie o-ringi, wszystko tutaj do wewnątrz, tak samo tutaj na to też jeszcze nie ruszałem. Oryginał Yamaha wszystko pobrane. Także powolutku zbieramy. Będzie to reszta części już leży, czeka, wał, nie wał, wszystko leży, czeka. Tłok, pierścienie, cylinder, wszystko jest. Też jeszcze czekam na głowicę, ale to w międzyczasie też powinno dojechać ze sprawdzenia. I tak to już tutaj sitko czyściutko, no mówię, to już jest wszystko praktycznie na gotowo pomyte. Przed samym montażem jeszcze dokładnie raz obmyć i składamy. Także powolutku będzie nam rósł teraz silnik. Jak widać, silniczek rośnie. Śrubki wszystkie powkręcane. Wszystko co te, jak widać, pełno torebek oryginał Yamaha. Wał też leży przygotowany, zaraz podgrzejemy łożysko, włożymy wał. Powierzchnie już przygotowane, skrzynia biegów poskładana, nasmarowana, pracuje ładnie, równiutko wszystko, zresztą wszystko, wszystko, wszystko nowe, łożyska. Teraz ważna rzecz dla tych, co trochę robią, to może wiedzę, dla tych, co nie, to podpowiem. Tego tematy, bo tak, pozamawiałem wszystkie o-ringi, nie o-ringi, to wszystko, co wchodzi na łączenie, nie na łączenie, to z oryginału jest wszystko zamawiane. Tylko i wyłącznie oryginał. Jakoś nie ufam tym akcesoryjnym, za dużo roboty, żeby to robić później. I tak, dobra pomoc. Kto zna stronę, to zna, kto nie, to nie. Wchodzimy. O, tu mamy o-ring numer 20. Końcóweczka, zgadza się numerek. Zgadza się. Także to jest ten o-ring. Zakładamy. Składamy wał. A, i jeszcze o-ringi na ten. Po drugiej stronie tutaj na pompę oleju. Też one leżą. O, leży wszystko, ale trzeba, mówię, tak jak mówię, powymieniać na nowe. Także ja to teraz zrobię sobie, składam w ten sposób. Po kolei wkładam wał, skręcamy, znaczy pastą smarujemy, skręcamy do kupa, jeszcze otłuścić, wiadomo, trzeba. I tak powolutku, powolutku ten silniczek zaczyna rosnąć.
Jak widać, troszeczkę ubyło. Coraz więcej pustych torebek. Po jakichś pierdółkach, o-ringach i tego typu sprawach. Zostało nam do założenia sprzęgło. Sprzęgło na razie zakładamy z tymi tarczkami, które były. Tu zawsze wymienić to chwila, moment, żaden problem. Tu wszystko widać już na znaki poustawiane, pompa poustawiana, cały czas olej jej dolewam, niech ma. Wybierak poustawiony. No, chcę tą stronę zrobić na gotowo, odwracamy, robimy drugą stronę, magneto, nie magneto, cylinderek. I na razie tyle, bo czekamy jeszcze na głowicę. Ale to bliżej jak dalej, jak to się mówi. Już praca postępuje, także o-ringi też wiadomo nowe, to wszystko z tego co poprzychodziło, także tutaj powolutku ubywa tej pracy. I jak widać, kolejny update'cik. Silniczek prawie poskładany, została głowica. Tak się prezentuje, której nie mam na dzień dzisiejszy. Czekamy na głowicę. Tak jest wszystko zrobione, złożone. Widać nowy cylinder, nowy tłok, całe bebechy, wszystko nowe, to co możliwe. Zostały mi jeszcze 3 o-ringi, które są tutaj na, jak to się nazywa, na spust oleju i tam na jeden do zbiornika jeszcze. To wszystko oryginał. Uszczelka pod wydech, te po prostu wolałem oryginalne te o-ringi aniżeli akcesoryjne, simeringi, wszystkie też są powymieniane, porobione i ten w deklu i no wszystko, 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 wszystko jest na nowych częściach porobione, także póki co można go tutaj zastreczować, odstawić na bok i niech sobie stoi i czeka, bo pewnie parę dni poczekamy na bieg jakiś mamy wrzucony. Jak to się nazywa? No parę czekam na głowicę. Mam obiecaną za parę dni, że będzie zrobiona, posprawdzane wszystko po te. Także niestety przestój przymusowy. Tak to bywa w tych pracach. Robi się to, co można i ile można. A dużo czasu czasami trzeba poświęcić na oczekiwanie na części. Dlatego też nie robi się jednego motocykla, tylko zazwyczaj kilka, tak jak widać. No. Bo wszędzie na coś się czeka. A żeby zrobić dobrze, no niestety trzeba czasami poczekać. Ale dobra. Odstawiamy. Resztę zrobię jak dotrze głowica. Parę dni będzie musiał odstać silniczek. Jak odstoi sobie parę dni, to dojdzie głowica, zrobimy wszystko.
Pewnie jeszcze by teraz dla spokojności zaleję go olejem. Niech sobie postoi z olejem przez te parę dni. Już tutaj wszystko i tak było. A, jeszcze filterek tylko nowy muszę założyć. Wiadomo, jak będę go uruchamiał, to też najpierw też się ten dopiero będzie uruchomiony, jak pójdzie, trzeba będzie go tyle kopać, aż pójdzie olej tutaj z magistrali do góry. To znaczy, że pompa pompuje i dopiero wtedy będziemy odpalać silniczek. No i dobra. Jak widać, poskładana. Już nie pokazywałem tam zakładania głowicy i tego typu tematów. Najmniej istotne. Przepompowałem ją olejem w prosty sposób. Znaczy nalałem na wał wiertarka, pokręciłem aż tak, że aż tutaj mi poszedł olej. Jak stąd poszedł, no to dopiero dalej uruchomiliśmy. Widać, coś tam widać, dobra. Próbujemy odpalić sprzęt. O! No, nowe ma prawo zgasnąć. Także widać. Ledwo to odpalony, ale będzie to żyło. Dobra, widzimy, chodzimy dalej. Jak widać, sprzęcik chodzi, poskładany cały, objeżdżony już wstępnie. No teraz trzeba wiadomo nim delikatnie pojeździć, podocierać. Wtedy się go doreguluje, to jeszcze do niego leży druga oponka, ale to na spokojnie będzie założona. Bo i zestaw napędowy też już wymaga wymiany zasadniczo, także póki co chyba na razie będzie tyle. A bynajmniej z mojej strony odnośnie filmiku. Tak jak widać, fajnie chodzi. Nie kopci. Ciśnienie jest, wszystko jest. Trochę jeszcze ciężki ma problem z paleniem, ale no musi się dotrzeć teraz ten sprzęt. Zimny ładny pali troszeczkę gorzej na ciepłym, ale tak jak mówię, niech on się ułoży, niech ten wtedy się go doreguluje.